Ta sama ilość uderzeń, ale zrobimy tak, że raz zagram przebieg triolowo. Chodzi o to, że zobacz, zrobimy coś takiego. Fajne, nie? Przyjemne. W zasadzie można powiedzieć, że to się zaczyna od czegoś takiego, że jest prawa i dwa razy lewa i to nam tworzy triolę. Ale ja tą triolę lewą ręką, tę triolę, dwa uderzenia, już gram na końcu taktu, nie? Bo mamy raz i dwa i trzy i cztery i już tutaj, nie? Bo raz wchodzę tu. Równie dobrze taką samą ilość uderzeń możemy zagrać w taki sposób, że na przykład tą dwójką zagramy dwa ostatnie uderzenia w formie 32. Dobra, nie? Więc na zmianę teraz te dwie rzeczy. Daj znać w komentarzu, czy słyszysz te niuanse, czy nie. Musisz słyszeć jak dla mnie. Nie ma szans, żebyś nie słyszał. Nie słyszała. Nara.